Dziś wykład profesora Roberta Aumanna z Izraela. Laureat Nagrody Nobla, ceniony na całym świecie za zastosowanie teorii gier w naukach ekonomicznych, przyjechał do Poznania na zaproszenie Politechniki Poznańskiej. Przed południem profesor Aumann spotkał się z przedstawicielami poznańskiej społeczności żydowskiej. Wizycie przyglądał się Paweł Oses.
To miała być jedynie kurtuazyjna wizyta, ale nie zabrakło wzruszeń. Tak było na przykład w momencie, gdy gość odwiedził synagogę w siedzibie gminy żydowskiej. Profesor Robert Aumann nie ukrywał uznania dla poznańskich Żydów.
Są ciągle dumni z tego, że są Żydami. Chcą kontynuować swoją tradycję. Dumnie z podniesioną głową mówią: tak, jestem Żydem. To jest postawa, która utrzymała Żydów przy życiu przez tysiące lat.
Profesor Aumann razem ze swoją małżonką poznawał historię poznańskich Żydów. Ku zdumieniu wszystkich okazało się, że żona noblisty jest potomkiem słynnego wśród Żydów całego świata poznańskiego XVIII-wiecznego rabina Akiwy Egera.
This is many, many years ago. I cannot tell you about him anything.
To oczywiście było wiele lat temu i nie mogę nic powiedzieć o tym rabinie, ale mój ojciec zawsze dumnie podkreślał: jesteśmy potomkami Akiwy Egera.
I know that we have always, Father told us
Podczas spotkania przewodnicząca Związku Gmin Wyznaniowych Żydowskich w Poznaniu Alicja Kobus opowiadała o reaktywowaniu gminy żydowskiej w stolicy Wielkopolski. Mówiła m.in. o współpracy z poznańskimi szkołami w krzewieniu wiedzy o kulturze żydowskiej. O profesorze Aumannie powiedziała, że jak mało kto odzwierciedla najważniejsze wydarzenia z najnowszej historii Żydów.
Łączy historię Holokaustu, tragedii narodu żydowskiego z historią współczesną Izraela, z racji tego, że ginie jego syn w Libanie w pewnym czasie. Jest to coś niesamowitego.
Profesor Robert Aumann urodził się w 1930 roku we Frankfurcie nad Menem. Jako ośmioletni chłopiec uciekł razem z rodzicami z III Rzeszy. Jest profesorem Uniwersytetu Hebrajskiego w Jerozolimie. W 2005 roku dostał Nagrodę Nobla w dziedzinie ekonomii. Jeden z jego synów zginął podczas inwazji Izraela na Liban w 1982 roku. Paweł Oses, Telesklep.
Kierowca.